Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na T B R marcowy, czyli odcinek, w którym opowiadam o moich planach czytelniczych na kolejny miesiąc oraz o wszystkich akcjach i wyzwaniach czytelniczych. Przedstawię Wam tutaj również tytuł książki, którą będziemy czytali w klubie książki w marcu. Zapraszam do odcinka. Na początek czytelnicze podróże po świecie, czyli kolejna miesięczna akcja, która ma na celu poznawanie książek z określonego regionu świata. W lutym była to Turcja. Film turecki jeszcze się nie pojawił, ale oczywiście w najbliższym czasie taki odcinek opublikuję. No i na marzec wybrałam kolejny region świata, a właściwie kraj, i zdecydowałam się na Szkocję. Z tego prostego powodu, że akurat w marcu jadę do Edynburga pozwiedzać sobie i stwierdziłam, że rozszerzę tą podróż na cały miesiąc, żeby właśnie pozwiedzać też literacko Szkocję, a tak się szczęśliwie złożyło, że okazało się, że mam na swoich regałach wiele książek szkockich pisarzy i pisarek, które czekają na swoją kolej do przeczytania. Mam tutaj już przygotowany stosik książek, który będzie dla mnie źródłem inspiracji. Nie przeczytam wszystkich tych książek, bo jeszcze sobie dodałam dwie pozycje do biblioteczki na platformie Legimi, które chciałabym na pewno przeczytać, więc tutaj sobie powybieram, ale będę miała wybór, więc to jest na pewno bardzo fajne. Okazało się, że Sarah Moss jest szkocką pisarką, a ja miałam na regale dwie nieprzeczytane książki tej autorki, Ciche wody, czyli taką króciutką pozycję, oraz Nocne czuwanie. Wydaje mi się w tym momencie, że bliżej mi do lektury Nocnego czuwania, ponieważ mamy tutaj, z tego co pamiętam, jakiś wątek kryminalny, a główna bohaterka jest archeolożką. Brzmi to moim zdaniem bardzo ciekawie. Tę książkę też niezwykle polecała Aga z kanału Skrzypek z Poddasza. Już dawno chciałam się za nią zabrać, więc fajnie, że w końcu będę miała okazję. Natomiast Ciche wody to taka książka, która wyszła, z tego co pamiętam, całkiem niedawno, nakładem wydawnictwa poznańskiego. Wydaje mi się, że tutaj akcja rozgrywa się na kempingu i czas akcji trwa przez dwadzieścia cztery godziny, ale nie wiem na pewno, nie chcę sobie tych opisów czytać, żeby sobie nie psuć niespodzianek. W tym momencie bliżej mi do Nocnego czuwania. Do tej pory czytałam tylko jedną książkę Sary Moss. Był to Mur Duchów, czyli taka bardzo króciutka i specyficzna książka, która z tego co pamiętam opowiadała o naprawdę toksycznym modelu rodzinnym. I bardzo mi się ta książka podobała, pomimo tak trudnego tematu, więc nastawiam się naprawdę pozytywnie do twórczości tej autorki. Okazało się również, że Douglas Stewart jest pisarzem szkockim i pisze książki, których akcja rozgrywa się w Glasgow. Tak jest przynajmniej w przypadku tych dwóch pozycji, które mam na regałach. Mam Shaggy'ego Bane'a, czyli taką głośną pozycję, która nawet w roku dwa tysiące dwudziestym Otrzymała nagrodę Bookera, no i niedawno sobie zakupiłam Młodego Mungo. Myślę, że z tych książek na razie bliżej mi do przeczytania Shuggiego Baina, z tego prostego powodu, że tutaj mamy wątek tła społeczno-politycznego, które wpływa na codzienność życia właśnie bohaterów, oraz mamy tutaj wątek bohaterki, która zmaga się z chorobą alkoholową. To są tematy, które po prostu w tym momencie bardziej mnie interesują niż tematy, które porusza Młody Mungo. Okazało się również, że Ali Smith jest pisarką szkocką i ja mam na swoich regałach dwie części tetralogii pół roku, pół roku, czyli jesień oraz zimę. Jesień już mam no długo na regałach, jakieś trzy lata, więc wypadałoby w końcu przeczytać tę książkę, więc bardzo się cieszę, że ten szkocki miesiąc mnie do tego w końcu zmobilizuje. Taką nieoficjalną patronką tej książki w polskiej strefie książkowej jest Edyta z kanału Literatunek, która wielokrotnie zachęcała mnie do lektury, więc w końcu zrobię to, zmobilizuję się i przeczytam. No i liczę, że mi się spodoba. Liczę też, że tę książkę zrozumiem, ponieważ słyszałam, że mnoży się tutaj od różnych odniesień kulturalnych do innych właśnie tekstów i tak dalej. Mam nadzieję, że jak najwięcej tego wyłapię. Podejdę do tej książki z uważnością. Natomiast mam przeczucie, że to nie jest e, literatura dla mnie. Dodałam sobie jeszcze dwie książki szkockie na Legimi do biblioteczki. Obie na pewno e, chcę przeczytać. Pierwsza to klasyk literatury dziecięcej, z tego co pamiętam. Jest to Wyspa Skarbów e, i sobie przesłucham tę, tę książkę w formie audiobooka. A druga książka to coś, o czym już Wam wspominałam, czyli Biedne Istoty. To jest pierwowzór literacki głośnego ostatnio filmu, który na różnych festiwalach, e, galach rozdania nagród zdobywa teraz liczne nagrody. Zwłaszcza dużo tych nagród zdobywa Emma Stone, która wcieliła się w główną bohaterkę. Ja byłam na tym filmie w kinie i on mi się niezwykle podobał, dlatego liczę na to, że pierwowzór literacki również mi się spodoba. Natomiast już słyszałam różne opinie na temat tego, że jednak wydźwięk książki i wydźwięk filmu jest inny. No ale oczywiście przekonam się dopiero, jak przeczytam. Akcja tej książki rozpoczyna się w Edynburgu, więc najprawdopodobniej ta książka ze mną właśnie pojedzie do Szkocji. Ja oczywiście z maratonu szkockiego nagram film, postaram się też nagrać jak najwięcej klimatycznych ujęć w Szkocji, więc myślę, że, że ten miesiąc e, będzie naprawdę fajny i że efekt tego miesiąca, czyli właśnie film, który opublikuję za jakiś czas, również się Wam spodoba. No i oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do udziału w miesiącu szkockim. Koniecznie mi dajcie znać, jeżeli bierzecie udział, co planujecie przeczytać.
Teraz pora na klub polskiej książki klasycznej. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, tutaj jedno zdanie przypomnienia. W zeszłym miesiącu zdecydowałam się na założenie swojego klubu książki. No i stwierdziłam, że w tym klubie książki będziemy czytać polską literaturę klasyczną. W lutym e, pierwszą książką klubu było Dewajtis, o którym głównie rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy na grupie książkowej na Instagramie. Jeżeli do tej grupy chcecie dołączyć, możecie to zrobić w każdym momencie. Wystarczy, że napiszecie do mnie wiadomość prywatną. No i myślę, że wyszło to fajnie. Oczywiście oprócz tej grupy są inne rzeczy związane z działalnością klubu. Na przykład będę dodawała co miesiąc dedykowany danej książce film. No i już teraz mogę Wam zapowiedzieć, że w tę niedzielę pojawi się na moim kanale film poświęcony właśnie Dewajtis. Oprócz tego będę robiła rozdania z książką danego miesiąca. Rozdanie z Dewajtis już było, ta książka już trafiła do osoby, która te rozdanie wygrała. No i oczywiście w kolejnych miesiącach również takie rozdania będą, tylko że w kolejnych miesiącach będą one właśnie pod filmami, które będą dedykowane danej książce. No i w marcu pora na kolejną <laughs> polską lekturę i zdecydowałam się na coś lekkiego do czytania, czyli Rodzinę Połanieckich Henryka Sienkiewicza. Czemu wybrałam Rodzinę Połanieckich? Nie wiem. Nie wiedziałam, że ta książka jest aż tak gruba. Bardzo Was za to przepraszam. Nie wiem, co ja mam za pomysły, no ale jest i będziemy czytać. Ja sobie też dodałam wersję w audiobooku na Legimi, żeby mieć jakiś wybór. Natomiast to wydanie z wydawnictwa Dragon jest imponujące, ono jest ilustrowane, ja je pokazuję dokładnie w book haulu, który jakiś czas temu się pojawił na moim kanale. W każdym razie o rodzinie Połanieckich wiem tyle, że mamy tutaj różne relacje romantyczne, które koncentrują się wokół głównego bohatera. Mam nadzieję, że to nie będzie irytujące, ponieważ nie lubię takich trudnych, irytujących relacji romantycznych. Mam nadzieję, że głównego bohatera też uda mi się polubić. Oczywiście to jest klasyk polskiej literatury, więc na pewno będzie warto tę książkę poznać. Mam nadzieję, że dam radę, bo naprawdę ta książka ma swoje gabaryty i ja również planuję zobaczyć serial Rodzina Połanieckich. Bardzo się cieszę na ten marzec, natomiast to będzie intensywny czytelniczo czas. Ja sobie cały czas wymyślam jakieś te, te wyzwania czytelnicze i z jednej strony bardzo mnie to mobilizuje i motywuje, ale z drugiej strony przez to mniej śpię, a spać też lubię. W każdym razie trzymajcie kciuki, żebym dała radę przeczytać. No i również zachęcam Was do tego, żebyście po Rodzinę Połanieckich w marcu sięgnęli.
Kolejna kategoria książek do przeczytania w marcu to nowości i tutaj byłam dla siebie łaskawa, zdecydowałam się na tylko jedną książkę, która zasadniczo nawet nie jest nowością, a wznowieniem i jest to książka Daphne du Maurier, Generał i Panna, wydawnictwo Albatros, seria butikowa. Czytam na bieżąco wszystkie książki Daphne wydawane właśnie w tej serii. Bardzo je wszystkie lubię, to jest dla mnie kwintesencja dobrej rozrywki, więc oczywiście Generała i Pannę również przeczytam. Ta książka jest naprawdę przepiękna, tak jak jej właśnie siostry z tej serii. Fabularnie wydaje mi się, że to jest romans, natomiast nie wiem na pewno, bo starałam się nic nie czytać, jeżeli chodzi właśnie o opis i jakieś szczegóły fabularne. Oczywiście o tej książce Wam opowiem w podsumowaniu miesiąca, ponieważ takie podsumowania będę nagrywała. Pojawi się też na moim kanale podsumowanie stycznia i lutego za jakiś czas. Mam wrażenie, że zapowiedziałam już sto tysięcy odcinków. No i ostatnie książki, które planuję przeczytać, pokażę Wam w formie losowania, ponieważ wpadłam na kolejne pomysły, tak, mam za mało wyzwań czytelniczych i produkuję ich coraz więcej w swojej głowie. A mianowicie e, postanowiłam e, jeszcze jakoś się zmobilizować, żeby wyczytywać nieprzeczytane książki z moich regałów. Już te akcje podróżnicze po świecie mają mnie do tego mobilizować, ale chciałam jeszcze bardziej właśnie e, znaleźć w sobie taką motywację, żeby sięgnąć po te tytuły, które są niestety przeze mnie zapomniane, które kupiłam jakiś czas temu pod wpływem impulsu najczęściej, pod wpływem szumu w bookmediach i gdzieś tam moja ochota do czytania tych książek e, umarła po drodze i chciałabym właśnie jednak te książki przeczytać, ponieważ wydaje mi się, że one w dużej mierze na to przeczytanie zasługują. No i ja sama nie lubię mieć po prostu nieprzeczytanych książek na regałach. Dlatego zdecydowałam się na zrobienie kolejnego wyzwania, a mianowicie e, przeszłam się po mojej biblioteczce i wybrałam dziesięć tutaj tytułów książek, które są właśnie przeze mnie zapomniane, są nieprzeczytane i należałoby je już w końcu przeczytać. I postanowiłam, że co miesiąc będę losowała jeden tytuł właśnie w T B R-ze i będę po prostu tę książkę starała się przeczytać. Umieściłam sobie te tytuły w moim koszyczku wielkanocnym z zeszłego roku. W tym roku kupiłam sobie nowy, ładniejszy. To taka anegdota a propos niczego. No i teraz właśnie wylosuję jeden tytuł. To są książki różne, różne gatunki, różne tytuły, starsze, młodsze, ale po prostu łączy je to, że kupiłam je jakiś czas temu i jakoś nie potrafię w sobie znaleźć motywości do czytania. <laughs> Śmieję się, ponieważ wylosowałam kolejną cegłę. Sapiens od zwierząt do bogów Harariego. To jest książka historyczna, która faktycznie grzeje już sobie miejsce na moich regałach jakieś trzy lata, więc najwyższa pora ją przeczytać. Słyszałam o niej różne opinie, wiele osób się zachwycało, ale słyszałam też opinię krytyczną, wydaje mi się, że u Kin czyta. No, należałoby w końcu tę książkę poznać.
E, bardzo się cieszę na to, że to jest kolejna cegła, bo już mam faktycznie bardzo mało książek do przeczytania w marcu, ale postaram się jak najbardziej ją przeczytać i w końcu zdjąć ją z tej półki wstydu. Tu sobie odkładam karteczkę. No i oczywiście jedno wyzwanie losowane jest y, zbyt małą ilością wyzwań losowanych dla mnie, dlatego mamy jeszcze jedno. Kilka dni temu zainspirowana e, działaniem Okonia e, w sieci, zdecydowałam się na umieszczenie na Instagramie takiej skrzyneczki z luźnym pytaniem, jakie książki według Was trzeba przeczytać w życiu. Jakie są takie tytuły, które właśnie trzeba poznać, ponieważ są takie ważne, zrobiły na Was tak duże wrażenie i tak dalej. No i pojawiło się tam sporo propozycji. Spośród tych propozycji sporo książek przeczytałam, ale wiele jeszcze przede mną. No i wybrałam spośród tych propozycji dziesięć tytułów, znowu dziesięć, ponieważ zostało dziesięć miesięcy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i będę losowała co miesiąc znowu po jednej książce, którą będę w danym miesiącu czytać. No i jeszcze przy okazji Wam powiem, że wszystkie te tytuły zabrałam już i stworzę o tym też filmik. I przy okazji jeszcze, jeżeli Wy też macie takie książki, które według Was trzeba przeczytać w życiu, jeżeli przychodzą Wam teraz jakieś tytuły do głowy, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, to również je w tym filmie uwzględnię. No a teraz po prostu wylosuję jeden tytuł. Wybrałam tutaj dziesięć książek, które najbardziej mnie zainteresowały po prostu subiektywnie. Wylosuję teraz jeden tytuł, który, który po prostu postaram się przeczytać. Krwawy Południk Cormaca McCarthy wylosowałam. Cieszę się akurat, bo wydaje mi się, że ta książka może mi się spodobać. Czytałam tylko jedną książkę tego autora, była to Droga i zrobiła na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie, więc, więc tak, myślę, że Krwawy Południk również będzie taką książką, która mi się po prostu spodoba. No i to tyle, jeżeli chodzi o moje bardzo skromne plany czytelnicze na marzec. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się to wszystko przeczytać, co sobie wymyśliłam. Dajcie mi znać, co Wy planujecie czytać, czy weźmiecie udział w szkockim miesiącu i czy będziecie czytali naszą klubową lekturę, czyli Rodzinę Połanieckich. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Już teraz zapraszam Was do odcinka niedzielnego. Będzie to film o The Vitis. Widzimy się wtedy. <laughs> Do zobaczenia. Cześć!